Wołanie ojczyzn. Otaczają mnie wszystkie wersy wołań. Przemieszczają się w dłoniach pozory spotkania. Z moich ust ulatnia się sączenie pożądania i odgłosu naczynie. Przelewa się westchnienie i westchnienie za westchnieniem. Zwiększa się wycie. Dotknę nożem struny, a rozpryśnie się nektar. Nie ma płaczu, krzyku, nie ma łez. Kiedy zapalają się świece, kiedy zapalają się ogniska i uczucia, zderzają skały i narasta rechotanie. Przekroczymy rzeki, rzeka za rzeką, fala za falą. W chwili spotkania wzniesiemy toast za przesądy i krążące opowieści. Potem będziemy wyśpiewywać. Gdyby tak życie wróciło od nowa, uraduję ojczyznę tęsknotą. Rozlewam westchnienia, westchnienia za westchnieniami. Wariuję. Gdy uderzam w dzwonki, wystarczają mi dźwięki. Kiedy szarpię struny, zwiększa się jęczenie. I wystarczają mi chwile podniecenia. Przenośmy radowanie z doliny do doliny, wypijemy rozkosz wielokrotną i czerwoną. Wyciągam nóż i macham nim po dolinach, wzmaga się krzyk i płacz. Twoje oczy wypijają z mego życia senność i ulatnia się gawęda radości. Krzyżują się rzeki, wiersze i świętowanie, zabijają mnie momenty uniesienia. Płaczę bez oczekiwanych łez. Opłakują mnie przystanki napaści. Odchodzi długa noc, żegna porty. Płaczą łodzie i latarnie. Przychodzi ranek. Powitanie w środku mojego domu. Niosę wszystkie ogniska i uczucia i rozkwity kroczące po mych policzkach symptomy męskości, zadowolenia i respektu.
Wytrzymam wszystko. Spakuję swoje rzeczy i zdobycze, wrócę do ojczyzn w ramionach rozpaczy, echa boleści i pustki.